Kurde, słuchajcie. Jak to fajnie teraz usiąść w ten poniedziałek, ten naprawdę słoneczny poniedziałek, ponieważ ostatni generalnie tydzień jest bardzo słoneczny i powiedzieć wam, że cholera, po długim czasie nie mówiłem tego słowa dziękuję. Te półtora roku, które spędziłem z wami, chciałem w ogóle zauważyć, że pół roku to jest 100 tysięcy subskrypcji, tak na to wychodzi, taki rekord wszedłem. To było najlepsze półtora roku w moim życiu prawdopodobnie. YouTube wprowadził tak ogromną zmianę w moim codziennym życiu, że no cholera jasna, jestem po prostu szczęśliwy, że tu jestem, jestem szczęśliwy, że biegam z kamerą jak głupi po mieszkaniu, szukając najlepszego miejsca do nagrywania i akurat to jest sypialni mojej mamy. Woo! Woo! Jestem po prostu szczęśliwy i to wszystko dzięki wam. Pod koniec tego filmu podeślę wam filmik, który nazwałem Kim jest dla ciebie widz. Nagrałem go dosyć dawno temu, no i cóż, może wielu z was go nie obejrzało, na pewno wielu z was go nie obejrzało, dlatego będę chciał, abyście obejrzeli go jeszcze raz, gdzie po prostu wam wszystkim wyjaśniam, kim dla mnie tak naprawdę jesteście, bo nie lubię się powtarzać, a nagrałem to naprawdę bardzo fajnie i bardzo przejrzyście, więc dlaczego by tego nie obejrzeć jeszcze raz, co nie? Tak czy tak, cholera, 300 tysięcy, no cóż, mogę to walnąć fajerwerki po raz kolejny, jak to było przy 20, przy 50 czy przy 100 tysiącach widzów, ale to nie jest potrzebne. Wydaje mi się, że słowo, które po prostu urozmaici nasze relacje i po prostu wam pokaże, że ja o was nie zapomniałem, ponieważ mimo wszystko, pędząc tak przez ten YouTube i tak cały czas nagrywając film i tak dalej, możecie zapomnieć o tym, że ja cały czas to robię dlatego, że mi to sprawia przyjemność i to, że ja robię z siebie gdzieś tam idiotę albo z wami nie nawiązuję jakiegoś tam kontaktu, to nie znaczy, że o was zapominam. Właśnie w tym momencie chcę wam po prostu pokazać, że naprawdę mega mi na was zależy. Jestem naprawdę wam ogromnie wdzięczny, że poświęcacie te swoje parę minut na to, żeby mnie pooglądać, poobserwować mnie na fanpage'u czy gdziekolwiek. I jeszcze jedna bardzo istotna dla mnie sprawa, to jest po prostu kontakt z wami i rozmowa z wami. I tutaj generalnie chciałem wam dać protipa, ponieważ wielu, wielu z was poznałem przez po prostu YouTube'a. Gadałem z wami na Facebooku, najczęściej na moim prywatnym, ponieważ na prywatnym jestem cały czas, więc jeżeli do mnie piszecie na prywatnym, to ja to najczęściej przeczytuję, przeczytuję, przeczytuję. Jeżeli chcecie ze mną pogadać, mnie poznać, ja też chcę z was poznać, piszcie do mnie po prostu i nawiązujcie ze mną normalnie kontakt, zarzucając jakimś tematem. Nie piszcie tak drętwo, typu co tam, jak tam, jak się czujesz i tak dalej. To jest głupie. Ja z wielką, ogromną chęcią pogadam o waszych problemach, o waszych pasjach. To jest dla mnie piękne i słodkie. I przede wszystkim to, co ja chcę przełamać tym, że póki jeszcze jestem tutaj, nie mam tam 5-10 milionów widzów, nie mówię, że będę miał, ale po prostu chcę wam jakby dać kawałek siebie, ponieważ ja tu jestem po części prywatnie tak naprawdę. Mimo że ja się tu prezentuję jako Naruciak, to ja wam jakby pokazuję troszeczkę siebie, może nie całego siebie, mam jeszcze troszeczkę siebie zarezerwowanego prywatnie dla moich znajomych, dla mojej kobiety, ale dla was jak najbardziej jestem tutaj, więc po prostu chcę być. Chcę po prostu dla was być. Dlatego dzisiaj sentymentalnie jestem w mojej bluzie, którą już kiedyś bardzo dawno temu nosiłem i jakoś przestałem, ale znowu ją mam na sobie, troszeczkę przyciasna, to znaczy, że chyba powinienem pójść biegać i się troszeczkę poruszać. Tak czy tak, zaczynajmy z poniedziałkowym Naruciakiem.
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym was serdecznie zaprosić na mojego fanpage'a, gdzie codziennie o 20 proszę was o zdjęcie waszych uśmiechów. Chcę wiedzieć, że się uśmiechacie, chcę wiedzieć, że jesteście szczęśliwi. Nawet jeżeli nie wiadomo, co się dzieje w waszym życiu, to napiszcie do mnie o tym, powiedzcie mi o tym, dorzućcie notkę do zdjęcia. Cholercia, uśmiech jest naprawdę bardzo ważny. Już wasz uśmiech to jest ogromny sukces, nawet w najgorszych chwilach. Naprawdę w chwilach załamania, w najgorszych chwilach w waszym życiu uśmiechniecie się. Wtedy jesteście naprawdę, no zwycięzcami. Zwycięzcami. Więc zapraszam was serdecznie na mojego fanpage'a, gdzie będę was prosił o uśmiechy. Choćby dzisiaj o 20, albo jutro o 20, albo pojutrze o 20. Dla mnie samego to jest niezłe wyzwanie, ponieważ sam muszę się pilnować z tym, żeby się zaraz uśmiechać i o 20 to wrzucać. Dlatego, no cholera, trzymajcie za mnie kciuki. Już wiem, dlaczego zmieniłem tamtą bluzę na inne bluzy i na inne koszulki, a ja w niej tragicznie wyglądam, cholera jasna. One w ogóle mi nie pasują do mojej twarzy, do niczego, jestem po prostu brzydki w niej. Ale no cóż, byłem w niej przez parę minut. Okej, więc mam mój telefon i mam pytania od was, więc weźmy je już w mojej normalnej koszulce, w sensie nowej koszulce, ale wiecie, zmiany są dobre, każda zmiana jest dobra. Okej. Michał się pyta, czy golisz pachy? Oczywiście, że golę pachy. Nikt nie lubi chodzić z buszem. Lubisz dżunglę? Ja nie lubię dżungli, ja wolę pustynię, więc jeżeli mam możliwość tego, żeby ogolić sobie pachy, to sobie po prostu je golę. Come on! Pachy się goli, tak samo jak się goli inne miejsca w twoim ciele, na twoim ciele, przy twoim. Więc jeżeli masz możliwość golenia swoich pach, to je po prostu ogól, to naprawdę będzie wpływało korzystnie choćby na odbiór społeczeństwa do twojego wyglądu, więc jeżeli będziesz robił tak, to sobie będę mówić Więc gul pachy, stary, gul pachy. Aleksandra pyta się mnie, jak wyglądam po przebudzeniu się. Nie wiem, w sumie, bo nie biorę lusterka, jak się budzę i od razu. <laughs> Ja lubię sobie posiedzieć z telefonem po prostu pół godziny, żeby się właśnie obudzić, więc w sumie to nie wiem, jak wyglądam. Wiem, że wyglądam coś na wzór tego. Więc to nie jest piękny widok, dlatego nie lubię, kiedy ktoś mnie budzi lub gdy jeden z moich znajomych, lub koleżanek, lub ktokolwiek inny jest obok mnie, kiedy śpię i się budzę. To jest pewnie okropnie zły widok. A co jeżeli jeszcze się tak ślinie, tak leci mi ślina po boku i ona tak na to patrzy, albo on na to patrzy, albo oni na to patrzą i takie... To jest Naruciak! Wiktoria pyta się, czy chciałbyś mieć tatuaż. Owszem, chciałbym, ale niestety ten ból mnie strasznie odstrasza oraz to możliwość tego, żeby to było zawsze. W sensie, chciałbym tatuaż, który by nie szedł mi po miesiącu albo po 2 tygodniach, ale który by mógł złożyć, znieść, wziąć w każdym momencie. A takiego czegoś nie ma niestety, a ja nie za bardzo chcę jakby cokolwiek robić na moim ciele, żeby to potem zostawało nie na wiadomo na ile. Nie wiem, no Boże, twój polski, Adam, twój polski. Dzisiaj ewidentnie moje włosy mnie wkurzają, naprawdę są tragiczne, powiedziałbym, że nawet są beznadziejne. Cholera mi się nie podobają. Niesamowite, niesamowite. Przepraszam, że wyglądam źle, to jest po prostu wina mojego fryzjera, którego nie mam. To czy tamto? Tamto!
Zajebista deska do sprasowania. Czy pytania bierze ze względu na łapki? Nie, w żadnym wypadku. Biorę je po prostu od poziomu głupoty, więc im bardziej beznadziejne pytanie mi zadasz, tym najbardziej je wezmę. To nie działa. Polski? To jasne, że jeżeli pytanie ma dużo lajków, to znaczy, że chcecie znać na nie odpowiedź, albo jesteście ciekawi, jak na to zareaguję, więc po prostu je biorę, ale wiele naprawdę wartościowych pytań nie ma łapek, a je biorę, bo ja zawsze przeglądam choćby połowę tego, co mi zadajecie. Oczywiście no nie będę dla was nie wiadomo jakim tutaj wybitnie wzorowcowym youtuberem. Do mnie te wszystkie wiadomości, które piszecie, albo te wszystkie komentarze, ja nie odbieram ich wszystkich i nie czytam ich wszystkich, nie jestem tak bardzo idealny, jak niektórym mogłoby się wydawać, ale tak staram się. Staram się odpowiadać choćby na te 5-10%, zobaczyć te 50%. To jest normalne i nie ma tym nic dziwnego, a takiego nagannego, że nie czytam wszystkiego albo nie wszystko widzę, ponieważ jestem tylko i wyłącznie jednym człowiekiem, jednym jedynym, jestem tutaj sam i ja to wszystko muszę ogarniać. Ja nie mam redaktora naczelnego, nie mam tutaj trzech osób, które czytają mi od was wiadomości i odpowiadają na nie, więc no cóż. Co byś zrobił, jakby okazało się, że Andrzej jest kobietą?
Oh, you touch my tra-la-la.
Co czujesz, kiedy nagrywasz filmik? Wiem, że tego nie wybierzesz, a jednak, słuchaj, czuję ekscytację, po prostu mnie rozrywa energia w środku. Chcę powiedzieć tak wiele rzeczy, a tak mało rzeczy w sumie zawsze mówię. Często zatrzymują mnie po prostu moje blokady typu wysławianie się, z którym mam okropny problem ostatnio. Jakieś takie bloki, albo jakieś jęczenie, albo jakieś y, a, m, m, a. Ja to często wycinam, ale często to też zostaje. Też często bardzo się powtarzam, często mówię często i cholera, to mnie bardzo irytuje. Zamierzam pójść do jakiegoś logopedy i się tym troszeczkę zająć, ponieważ kiedyś nie miałem takich dużych problemów. Nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że mam jakieś zmiany w uzębieniu, albo nie wiem, cokolwiek innego. Tak czy tak, przeszkadza mi to, wiem, że wiele razy mówię za szybko, w wielu momentach mnie po prostu nie rozumiecie, ale staram się poprawiać i staram się nad tym walczyć, dlatego teraz na przykład mówiłem bardzo szybko. Nie wiem dlaczego, a teraz mówię już normalnie. Siema. Grecja pyta się o ulubiony sport. Moim ulubionym sportem jest na pewno tenis, ping-pong oraz mógłbym też zajrzeć do sportu ekstremalnego windsurfing. Więc to są tak jakby trzy rzeczy, w które ja osobiście uwielbiam grać. W tenisa mógłbym grać bez przerwy i aż do wycieńczenia, bo naprawdę uwielbiam grać w to i nigdy w życiu mi się to nie znudziło. Gram od 5 lat, z przerwami oczywiście większymi, mniejszymi, ale bardzo, bardzo mi się tenis podoba. Mimo że nie zawsze gram jakoś super idealnie i zajebiście, ale uważam, że ważna jest tam zabawa i ważny jest ruch przede wszystkim, a na windsurfingu no po prostu no w sezonie jak wejdę na deskę, teraz na przykład zbliża się Open Air, to dla mnie jest najlepsza pora, jeżeli chodzi o to, ponieważ jadę sobie na tydzień do Gdyni, najczęściej właśnie do Rewy, do mostów i tam sobie pływam na desce wraz bawiąc się na Openerze i słuchając sobie ulubionych zespołów. I to jest naprawdę bardzo fajny, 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 fajny. Idź do szkoły, idź do szkoły, kur...
Co sądzisz o Karolku? Pewnie nie będzie tu zaskoczenia, jeżeli powiem, że go szanuję i to naprawdę bez żadnej ironii, ponieważ ostatnio to słowo szanuję jest często gwałcone, ale kurde, to jest mój stwórca, ja go naprawdę wielbię, go ogromnie, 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 ogromnie lubię i mimo, że często nasze drogi się jakoś rozchodzą, że idę w tą stronę, a on idzie w lewą, to mimo wszystko jesteśmy razem i jeżeli cokolwiek mu się stało, to cholera jak brat, od razu bym zagryzł każdego, który ma do niego jakiś problem, więc jeżeli gdziekolwiek jestem w środowisku youtuberów czy moich znajomych i ktoś mówi, że Karolek jest taki, taki, to ja mówię: zamknij mordę albo ci No, oczywiście mówię to troszeczkę łagodniej i bez pip, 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 ale tak, bez Karolka nie byłoby niczego, więc Karolek jest twórcą wszystkiego. Nieważne, co by się stało, zawsze będę przy Karolku i będę z Karolkiem, więc także mogę powiedzieć też do Karolka za każdym razem, kiedy mam jakikolwiek jubileusz, na przykład teraz te 300 tysięcy, po prostu słowo dziękuję, bo cholera jasna, no kto inny jak nie on właśnie mnie doprowadzi tutaj, gdzie jestem, ale już wiele razy mu za to dziękowałem i wiele razy jeszcze mu za to podziękuję, więc chyba nie ma sensu, żebym teraz robił 2 minuty filmu, w którym po prostu mówię, jaki on jest zajebisty, bo dobrze wiecie, że jest zajebisty, ja dobrze wiem, że jest zajebisty, że robi najlepszy film na YouTubie i nie ma lepszych osób i tyle. Kim chcesz zostać lub gdzie chcesz pracować w przyszłości? Nie ukrywam, że chciałbym, aby to, co teraz robię, zostało moją pracą. Tak, chciałbym robić film na YouTubie i chciałbym się z tego utrzymywać, ponieważ jest to coś, co kocham i coś, co jest moją ogromną pasją. Oczywiście teraz jest edukacja, teraz jest szkoła, jestem dopiero w liceum, aczkolwiek cholercia. To, co teraz robię, jest niesamowite i to, co teraz robię, przynosi tyle szczęścia tylu ludziom, przynosi tyle szczęścia mi, przynosi tyle korzyści tak naprawdę. I tu już nawet nie mówię o samych pieniądzach, ale mówię o właśnie znajomościach, o ludziach, których poznaję. Ponieważ youtuberzy, ludzie dookoła YouTube'a są naprawdę świetnymi ludźmi i uwielbiam po prostu poznawać coraz więcej ludzi. Ja jestem osobą, która jest bardzo komunikatywna, ja lubię ludzi. Tak, lubię się smyrać po pępkach. Dlatego nie chcę, żeby to, co teraz robię, się skończyło. Nagle, nagle nie będę nagrywał. I chcę nagrywać dalej i nic mi w tym nie przeszkodzi i nie może przeszkodzić. Będę to ciskał. Ale jeżeli chodzi o takiej prawdziwej, prawdziwej pracy, gdyby to nie wypaliło, albo gdyby tego nie było, to byłoby to na pewno montowanie filmów, albo teledysków, albo seriali, generalnie pracowanie w telewizji lub wytwórniach filmowych. To jest coś, co mnie jara, robienie filmów mnie jara. Może nie tyle co nagrywanie, ponieważ na grze kamerą się nie znam, albo na grze światłem, ale montowanie, reżyseria to jest coś, w co mógłbym się odnaleźć, w co mógłbym się bawić. I wychodzi na to, że już to wszystkie pytania, coś szybko one przeminęły, może jakieś pominąłem, aczkolwiek słuchajcie, jesteśmy właśnie tutaj, gdzie jesteśmy, jest was 300 tysięcy, nawet i więcej, a nawet i mniej, ponieważ nie każdy, który mnie subskrybuje, mnie dalej ogląda, ale też nie każdy mnie subskrybuje, więc jakoś to się wyrównuje, więc można powiedzieć z czystym sercem, że 300 tysięcy osób. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście ze mną i postanowiliście kiedykolwiek nacisnąć ten czerwony guziczek i jednak mnie oglądać. To naprawdę dla mnie dużo znaczy i pokazuje, że idziemy w naprawdę fajną stronę. Super.
Idź do tego logopedy. Naprawdę, idź. Idź! Więc nie zmieniajcie się, zostańcie ze mną. Naprawdę doceniam wasze wszystkie łapki w górę, komentarze, wasze oceny pozytywne, wasze odzewy, wasze wiadomości. Kurde, mogę tak wymieniać naprawdę cały dzień, ale dobrze wiecie, za co was uwielbiam i chciałem, żeby tak zostało. To, co robicie ostatnio pod moimi filmami, kiedy wrzucałem codziennie, a wy łapkowaliście 20, 25 tysięcy, 18 tysięcy lajków. Dla mnie to jest coś niesamowitego, albo te odzewy w komentarzach, to co piszecie, jak bardzo się ze mną angażujecie, jak bardzo ze mną interakcja, jak średnia interakcja, interaktuje, współpracujecie, więc no cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym poniedziałku. Życzę wam miłego tygodnia, na pewno bardziej takiego słonecznego, ale także troszeczkę popadało, albo troszeczkę było zimniej, ponieważ ja naprawdę się duszę przy biurku, naprawdę się duszę. Może to jest znak, żeby wyjść na dwór, albo po prostu włączyć klimatyzację, aczkolwiek dla tych, którzy nie mają klimatyzacji, to życzę powodzenia, kupcie sobie wiatraczki za 80 zł w Ikei i... A, dlaczego powiedziałem w Ikei? Dlaczego powiedziałem w Ikei? Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, popo!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.
Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać tak na serio. No tak, znowu, bo za każdym razem, gdy wybieram pytania do poniedziałkowego Naruciaka, przewija się to jedno naprawdę magiczne pytanie. Kim jest dla ciebie widz? I to, że nie odpowiadam na to pytanie, to nie znaczy, że ono jest złe lub nie chcę być mainstreamowy odpowiadając na nie, ale wiem, że gdybym musiał wam odpowiedzieć na to całe pytanie, to zajęłoby ono całego vloga. Ale ostatnio jest tak fajnie i tak sympatycznie, że pomyślałem, że chyba fajnie by było wam odpowiedzieć na to pytanie. Szczególnie, że wielu z was mi je zadaje. Tak więc kim jest dla mnie widz? Jesteś to ty. Tak, ty i tylko i wyłącznie ty. Możesz mieć 12, 15, 18 lat, możesz być gruby, możesz być chudy, mieć figusia lub kotka, ale wciąż jeżeli mnie oglądasz i to regularnie, albo oglądasz więcej niż jeden mój filmik, to jesteś moim widzem. Chcąc, nie chcąc, masz taki tytuł. No ale tak niestety jest, że prawdopodobnie jeżeli potrafisz mnie zdzierżyć przez więcej niż dwa filmiki, to mnie lubisz. Już nawet nie chodzi o mnie samego, ale o moje filmy. I już w tym momencie znaczy to dla mnie naprawdę dużo. Gdyż chcesz spędzać swój czas przy mnie. Nieważne, czy są to 2 lub 3 godziny na live'ie, czy 5 minut na vlogu, to jednak mnie oglądasz i to jest niesamowite. Tak samo za co ja dziękuję, gdy dostaję od was fanarta lub cokolwiek innego, choćby komentarz, że poświęciliście swój czas na zrobienie coś dla mnie. Napisanie do mnie wiadomości, komentarza, wysłanie mi fanarta, wysłanie mi cokolwiek w mailu, kiedy mi samemu by się nie chciało nawet wysłać kurde wardędze, gdybym chciał. A wam się jednak chce, wam się chce napisać ten komentarz, wam chce się napisać tą wiadomość, wysłać mi snapa lub cokolwiek innego. I za to w tym momencie chciałem ci najbardziej podziękować, że jednak poświęcasz swój czas, że jednak oglądasz teraz tego vloga i teraz możesz się czuć dowartościowany lub dowartościowana. No bo tak, bo jesteś wielki.
Lub wielka. Lub masz wielkiego. Batonika w szafce obok. Bo nie każdy się może pochwalić, że się go ogląda. A ja mogę. I wydaje mi się, że w tym momencie ogląda mnie naprawdę bardzo dużo ludzi. I jest to dla mnie naprawdę niesamowite. I też wlatuje pytanie, czy ja na to zasługuję. I mi się wydaje, że skoro jestem w tym miejscu, gdzie jestem, to prawdopodobnie tak. Każdy youtuber, którego teraz oglądacie, zasługuje na to, gdzie jest. Możecie mówić, że ktoś się wybił, bo nagrał dwa vlogi jakieś tam, lub zrobił coś głupiego w internecie, ale mimo wszystko jest w tym internecie, ponieważ coś osiągnął. Ponieważ na to zasługuje. Dlatego skoro ja zasługuję na 85 tysięcy widzów, które mam w tym momencie, to znaczy, że na nie po prostu zasługuję. A to, że ktoś robi więcej lub mniej pracy niż ja i osiąga takie same rezultaty lub gorsze lub lepsze, to już jego indywidualna sprawa. Ale nie rozwódźmy się o to. Chciałbym w tym momencie po prostu wam podziękować. Raz już czwarty. Teraz w ogóle wychodzi u mnie hipokryzja. Bo w jednym vlogu powiedziałem wam, że już wam nigdy nie podziękuję. No ale niestety to robię. I jeszcze robię o tym oddzielnego vloga, gdyż czasami te liczby są naprawdę niesamowite. 10 tysięcy, 5 tysięcy, 4 tysiące, 7 tysięcy, 8 tysięcy. Każdy film ma inne łapki. Jest to naprawdę tylko i wyłącznie łapka. Ona mi pieniędzy nie daje, ale za to, tak jak już mówiłem, daje szczęście, daje radość i motywację do dalszej pracy. Jeżeli widzę, że dany vlog wam się podoba, to zrobię podobny i lepszy. Dlatego dziękuję wam kolejny raz za to, że łapkujecie moje filmy, oceniacie je. I ostatnia rzecz, o którą jestem wam najbardziej wdzięczny. Myślicie o mnie. Gdyż tak, pisząc do mnie lub wysyłając mi snapy, nie wiem, w szkole, lub zdjęcia fanartów, babeczek kurczę ze mną, lub mój nick na tablicy w szkole, lub cycki podpisane Naruciak. Nie dostaję takich, nie dostaję takich. To znaczy, że w tym momencie o mnie myślicie i jednak jesteście gdzieś poza tym YouTube'em. Że mimo to, że obejrzenie danego odcinka jest dla was tylko i wyłącznie rozrywką, to jednak po jego obejrzeniu nie zapominacie o mnie. Jednak robicie coś w tym kierunku. Jednak czujecie się w obowiązku, żeby mi w jakiś sposób podziękować za to, co robię. Za to, że spędzam też jakiś swój czas na tych filmach. Ja po prostu robię to, co robię i sprawia mi to niesamowitą frajdę. I naprawdę polecam każdemu. Ponieważ stanie teraz tutaj w tym miejscu i wam dziękowanie za to wszystko jest naprawdę niesamowitym uczuciem. Oj, przestań mówić to każdemu. Tak, mówię to każdemu. Z was. Ale już tak pod koniec. Dziękuję wam najmocniej już po raz 10 i zapraszam was do lajkowania, komentowania dalej. Tak więc cóż, nie poddawajmy się. No to co? Ja nagrywam dalej, a wy oglądacie dalej. Co wy na to? Możecie dać mi łapkę w górę pod filmem, ale nie musicie. Jeżeli to zrobicie, ja będę nagrywał coraz bardziej, coraz lepiej i będę wiedział, co wam się podoba. Nie każę łapkować każdego filmu. Jeżeli się wam jakiś nie spodoba, to mi o tym napiszcie. Napiszcie mi swoją ocenę, co robię źle, co robię dobrze. Ponieważ w taki sposób będę mógł udoskonalać się, robić content pod was, pod to, co wam się podoba. Jeżeli chcecie, żeby był u mnie Minecraft, to napiszcie na dole, żeby był u mnie Minecraft. Byłoby kłamstwem, gdybym powiedział, że nagrywam tylko i wyłącznie dla siebie. Bo gdyby tak było, to wszystkie moje filmy byłyby na dysku C. Jednak nie są, teraz je widzicie. I dlatego takim wątkiem chciałem się z wami pożegnać. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all.